Zaproś mnie do swojego życia. Otwórz przede mną swe serce. Dość mam podróży w tęsknocie. Nie chcę być dalej w rozterce. Ramionami mnie otul, pociesz pocałunkami. Tak bardzo pragnę bliskości. Tak wiele jeszcze przed nami. Spraw, bym była bezpieczna. Niech spełnią się moje marzenia. Nie pozwól, bym po raz kolejny odeszła w krąg zapomnienia. Otworzę dla ciebie ramiona. Otworzę przed tobą me serce. Będę cię kochać po wieki. Nie będziesz więcej w rozterce. Spełnię twoje marzenia. Otulę pocałunkami i zawsze będę blisko. Tak dużo jeszcze przed nami.